Dobra, siemanko, z tej strony Marcin i na początku e, chciałbym od razu przeprosić za jakieś będą szum, może mogą nastąpić jakieś szumy, czy <laughs> jakieś tam inne, no bo mam problem z mikrofonem, sami wiecie. Dobra, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj y, jesteśmy na serwerze MokryRyszard. Y, także działa tylko jedno C H, nie wiadomo dlaczego. Dzisiaj sobie troszeczkę poekspimy, wybonujemy E Q i nie wiem, no pogadam z wami troszeczkę, może jakieś, może coś spotkamy, no wiecie, kurna, plącze mi się język. Mm, może jakiegoś biologa porobimy. O właśnie, biologa, to byłoby ciekawe. No widzicie, tutaj mamy już y, analizę biologa na trzydziesty dziewiąty level. I tutaj będzie trzeba oddawać y, o, zęby orka, tak? Dobra. Mamy tutaj już cztery brązowe szardy i zobaczymy, ilu zbiera nam się czerwonych y, ebonitowych szkatułek. Tak, dobrze to wymówiłem? Tak. <clears throat> No zobaczymy, ile ich się uzbiera. No bo chciałem zobaczyć, jaki to jest ogólnie, wiecie, trop tych szkatułek. Dobra, nie wiem, wbijemy tak sobie z sześćdziesiąty pierwszy level, no to, to, to troszeczkę długo będzie. Bo no to mam taki, to mam taki pomysł. Wbijemy tutaj pięćdziesiąty, wbijemy tutaj pięćdziesiąty na tym, e, na W M dwa. A pięćdziesiąty, o nie, wbijemy tutaj pięćdziesiąty. Pójdziemy wybanować E Q i pójdziemy do V dwa. Hmm. No i powiedzmy do V dwa. A do V dwa albo na, y, na te drzewce koło D T, okej. No to już to troszeczkę <laughs> będzie taki kijowaty exp, no bo naprawdę teraz to już powinienem jak... Dobra, cztery pięć, okej. Umówmy się o sorki za tego. Umówmy się, że cztery pięć, bo troszeczkę długo to nie trwało. Okej, tutaj masz wirek łap. cztery K mało, dobra. No raz mówię, jeszcze raz przepraszam za jakieś, co będzie mnie słabo słychać. No bo mam problem z mikrofonem i muszę używać takiego troszeczkę, no, nie, nie, niezbyt wskazanego do tego, nie? To więc od razu mówię, jakby na jakieś szumy czy coś tam, przepraszam. A jeszcze miałem wczoraj materiał, tylko nie mogłem tego wrzucić, no montowałem film i zapomniałem wrzucić yy, drugiej części, bo druga część to była, jak wbijaliśmy tutaj trzydziesty czwarty i mówiłem ogólnie o pierścieniu i ogólnie, dobra. Więc tak, teraz sobie pojedziemy do yy, handlarki i wybonujemy sobie E Q. Tak. Nie wiem, czy bonować lwią, znaczy bonujemy chyba lwią, bo yy, nie wiem, czy na razie się opłaca czekać na Boga. Znaczy bonujemy sobie lwią, my będziemy w lwie i tam jak wiecie. Co na to, nie? Dobra. Bałem się tylko tego jednego, bo e, później nie wiem, czy będę nagrywał to, jak będziemy... Co to jest?
Aha. Pierwsza się z tym spotkałem, nie? E, nie wiem, czy nagrywać to, jak będę expił e, na wyższych mapkach. Na wyższych mapkach, bo na mapkach na wyższy level. <clears throat> Bo tam naprawdę expienie jest długie i takie żmudne, bo grałem tutaj już z córą W P. Tak postanowiłem sobie, no kurde Marcin, czas zacząć nagrywać jakiś let's play, nie? Ja mówię, ja już wam mówię, że tyle czasu ja nad tym myślałem, bo no to takie moje jedno z takich, takich, znaczy nie marzenia, nie. Zawsze chciałem robić coś na YouTubie, nie? No i akurat trafia się szansa. Postanowiłem, znaczy głos to pewnie ma taki dziwny przez ten mikrofon, ale ojejku, tak, tak, tak. No, oczywiście tutaj jakiś koleżka yy, musiał się nam przedstawić. Wiecie. Spokojnie. Ja będę miał też taką pompę, jak wbiję w jakiś tam wyższy level, to będziemy ich cisnąć spokojnie. Dobra. Nie wiem, <laughs> znaczy to będzie takie trochę nudne. No dobra. Dobra, jakieś może dwadzieścia średnich. Dobra, niech będzie. No. Nie, nie będę teraz tu z wami siedział i banował E Q, nie? Tylko tak wiecie, żeby H P było gdzieś. Dobra, to tak. Znaczy jak mi się skończą y, tego zwoje błogosławieństwa, to już nie będę tam chyba y, kupował, tylko po prostu wbiję te H P. O dobra, nie będzie dwa i pół. Bo to, to jest tylko E Q na początek, to nie ma co, wiecie. O, dwa, dobra, tak. Jeszcze by tylko weszło na omdlenie. No od razu wam mówię, że jak... Mm, możliwe, że będzie tutaj... Yy, że możliwe, że mogę tu zrobić jakąś cięcie, bo auto, yy, generalnie u mnie w pokoju yy, coś tam coś tam rodzice robią, nie? Jak wejdą, no to po prostu no zrobię cięcie, nie? A później po prostu zacznę. Dobra, dwa i pół K H P. Tak, a jeszcze, jeszcze jest ciekawe to, że tutaj można wsadzać do... Wsadzać, tak, imbusy. O, o, zaraz coś zobaczycie. Myślicie sobie, że co no do hełmu y, P Z? Yy, nic tak, <laughs> widzicie? Dobra, to ja, ja idę na koło D T, no i widzimy się zaraz. Okej, mm, jesteśmy już pod wieżą demonów i będziemy się udawać na ten spot, tam yy, na te żabie, drewniany żabi prze, przywódca czy przywoływać, nie wiem, nie, dobra. Sorki, napiję się.
Okej, sorki. Yy, dobra. Bierzemy i zobaczymy, jak nam tu pójdzie, nie? Bo generalnie tak jakoś kiepsko to widzę i chyba się wyłożymy. Dobra, trudno. O nie. What? What the fuck? Troszeczkę szybko mnie tutaj pokonały. Dobra. Wiecie co? To pójdziemy tam na ten spot. Yy, tu, o. To też jest całkiem. Albo tutaj sobie będziemy jechać po mniejsze grupki, no. Ejku, a dobra, dobra, nie chce mi się zmieniać postaci, żeby... Po prostu będę już tak... Ojejku, nie, to może lepiej pójdźmy tam, bo tutaj bez aury i bez berserka to zbyt dużo nie zdziałamy. A jak widzicie, nie mamy zbyt dużo pancerza, tylko trzysta. Więc wiecie, wiecie jak to wygląda. Dobra. Tu mamy dziewięćdziesiąt, no bo takie jest trochę lipne jeszcze, ku. No jak zwykle, no i teraz stawiam na to, że mnie będzie słabo słychać. Tak. Ja już to wiem, bo widzę potem, jak mi się tutaj coś mikrofon już to mi się układa i w ogóle. Co, <laughs> teraz będą takie straszne pewne szumy, ale dobra tam. Wybaczycie mi chyba, nie? Dobra. <laughs> I ja tak trochę zacząłem tak dziwnie, nie? Bo po tamtym filmie było chyba tylko dwadzieścia wyświetleń. Ale to no, ja to nie robię dlatego, żebyście oglądali, tylko mi się, ja to lubię robić. Takie rzeczy będziecie oglądać, to będziecie, nie? To nie, ja to nie robię, wiecie, żeby od razu mieć, kurwa, sto tysięcy subów, wyświetleń, nie wiadomo ile, tak, żeby aż licznik się tam blokował. Nie, no, nie podobają się wasze filmy, to znaczy, że no, ja robię jakieś błędy, tak, już mi tam jakiś komentarz, miałem pod poprzednim filmem, że trochę mi cicho słychać, no właśnie. Chciałem o tym z wami porozmawiać. Mm, to będzie chyba troszeczkę dłuższy odcinek niż poprzedni, no ale trudno. Yy, słabo mnie tak słychać, ponieważ ja mam mikrofon, no nieważne jaki, ale mam taki kiepski, bo ta, tamten mi się akurat zepsuł, znaczy ja mam takie coś, miałem taki mikrofon do jakby, no taki jakby a la karaoke, nie? I na nim czułość była super, no ale się okazało, że musiał swoją, swój żywot już, wiecie, za długo już, wiesz, dzieci działo, o dobra. No, ojejku. <coughs> Ojejku, sorry. Mm, to jest niestety wada tego woja Bodego. O Jezu, ja nie wiem po co ja tyle tych dodań kupowałem w ogóle. O Jezus, Marcin, co ty robisz? Dobra, jedziemy tam, nie, ludzie. O, no, dobra, na pełnej pompie. Dobra, wiem, który? pięć zero, nie? Dobra. I idziemy robić... A, trzy siedem dziesięć, dobra, sześć jeden. I idziemy mm, robić biologa, tak.
Znaczy, może ja nie wiem, czy na tym y, będę robił biologa na tym, w tym odcinku, bo to jest mój drugi odcinek i wiecie, chcę tak troszeczkę, nie tak długo. No lol, ej no, słuchajcie. Nie wiem, co się dzieje, nie? Sorry, że teraz może coś wam wyskoczy albo coś, ale to dobra. Nieważne. Kurde. No bo ja ogólnie ekspię W P, nie? A wiecie, jak W P się ekspi? Buf, buf, buf i nawet nie trzeba podzić, nie? Ale no to jest niestety W P, a to nie W P. Dobra. W P to... Na P L-u to W P to jest mianka, nie? Na P L to jest jeszcze ciężej. Teraz powstał ten serwer T B D, T B D, T B D. Ja tak myślałem, że na nim gra... Zacząłem na nim grać, ale powiem wam, że to już nie to co kiedyś. Teraz to już tylko te, tylko jak teraz jest coś w topce, to nie to, że jest po prostu wytrwały i expi po nocach czy coś, tylko nie, on po prostu sobie weźmie, wywali kilka, kilka stówek na i na I S A, a kupuje sobie tyle dopalaczy, że wiecie, ex mu będzie szedł jak na jakimś privie czy coś. Jeszcze sobie zrobi jakiegoś W P K i czy coś. I tak jest, no. Taka prawda. O Jezus, ja to zawsze takiego farta, jak jest, leży tu tyle rzeczy, chcę z Z podnieść i zawsze mi się podniesie jakiś syf. Dobra. A to będzie krótko trochę poekspimy, nie? Ale w następnej osobie tutaj wszystko poprzygotowywuję te wszystkie biologii, nie biologii, nie? I mam dla was niespodziankę. <laughs> Znaczy, nie wiem, co teraz powiedzieć. Dobra, powiem. Bo jak wiecie, na tym serwerze, może wiecie czy nie, na tym serwerze jest y, takie coś jak mm, item shop, nie? Znaczy, no Jezu, no po co ja wam to mówię, przecież wy nie jesteście jacyś upośledzeni. Znaczy, oczywiście, że wiecie, ale tutaj item shop, y, we, znaczy, próbowałem tu kupować y, smocze monety i nie miałem tych możliwości, nie wiem, coś się bugował sklep, w ogóle jakby nie było tu tych możliwości. Po tym, po czym jak y, kupiłem już za Yangi, y, dowiedziałem się o takim czymś, że do zatrutego miecza y, z item shopu nie można wsadzać kamieni duszy Kadeno. A y, ja się tak strasznie tak jakoś zdziwiłem, no bo mm, jak tu, jak to jest możliwe? No pytałem się wszystkich ludzi, oni też mówili, że nie wiedzą. Znaczy pewnie wiedzieli, ale wiecie, nikt tam, jak, jak znaleźć jakiś sposób na zarobek, sorki, przepraszam, to nikim tego, nikomu nie powiedzą, tak? No. I miałem takiego farta, że koleś tutaj kończył grę na tym serwerze i, y, znaczy no, i wystawił w jakimś takim dziwnym miejscu, bo koło dozorcy na C H trzy czy cztery, nie? Nazwa była końca grę i zgadnijcie, za ile kupiłem zatruty miecz.
No. No nie, no nie wiem, no zgadnijcie, no, no możecie napisać w komentarzu, ile ustawiliście, za ile kupię. No, za sto ka. <laughs> Tak, za sto ka czterdzieści trzy średnie chyba. To byłem taki podniecony, nie? Taki, taki się cieszyłem. Potem na poczem napisałem na wołaniu, czy ty nie, czy ten zatruty miecz to nie jest jakaś lipa, nie? Bo tam dużo osób pisało, że jakiś zatruty miecz, że jakieś tam gówno, jakieś tam rzeczy pisali. Nie wiem dokładnie, o co chodzi. Ja pytam, czy to jest jakaś lipa, nie? Oni, że, nie, że za ile to kupiłeś? Ja tam napisałem, no, że za pię-, za sto ka, nie? No tak jak naprawdę, oni już, że tam lipę im daje, że o, to nie, że to gówno prawda. Że ja to chcę tylko tak, wiecie, że poudawać trochę, a tak naprawdę to ja żem pewnie kupił gdzieś za jakieś siedemset K K czy coś. No. O Jezus, nie wierzycie, co się stało. Ojejku, mi wyskoczył taki program. I prawie mogłem umrzeć. Dwa levele i, i idziemy do M jeden. Znaczy dwa levele i chyba skończę nagrywać. Koniec będzie tego odcinka. O Jezu, jak ten Boży tym mieczem <laughs> nawala. Jakoś strasznie szybko. Ile dwieście czternaście, no to ładnie. Szabla władcy, tak, to jest tu... Szabla władcy to jest chyba bojowy miecz? Coś takiego. Jeśli chcieli, to mogę potem wam pokazać mojego W P K. On miał nick Crossbow. Tak, jak kusza. sto pięćdziesiąty level. I na nim możliwe, że też będę robił odcinki. Ale to już takie, wiecie, że nie chciałem na nim grać, bo już na nim, a to nie miałem zrobionego biologa. Ani nic. Tak szybko szedłem na exp, nie? I teraz potem robić biologa to już tak ciężko, bo teraz to, to pójdziesz na orkach, jak każdy bierze te wszystkie te zęby orka podnosi, no naprawdę, nie, przez chyba piętnaście minut chyba cztery zęby orka tylko znalazłem, no to ja mówię, nie, nie, dziękuję, ja to nie będę się tak męczył, zrobię sobie po prostu, jeszcze do, do tego nagram. Dobra. Mamy, co, co, o, biała perła, pięknie. No, to jak widzicie, to chyba będzie na tyle. Mm. Zobaczymy jeszcze, jak, jak oni się sprawują w D M G i w ogóle. Ojejku. O fuck, sorry. Wyskoczyło mi coś na ekranie. Dawaj, ziomek, co ty robisz? Marcin, dawaj. U, widzicie, <laughs> ex idzie pięknie. Dobra. Ale reszta już w kolejnym odcinku. Na razie. A, <laughs> jeszcze nie. Yy, zapraszam chętnie do komentowania, yy, co jest nie tak, na przykład, że słabo mnie słychać czy coś. Mm, Przepraszam za możliwe, że jakieś problemy w tym filmie. Jakość w filmie była tata zła, ponieważ podczas renderowania filmu zaznaczyłem złą opcję i mi zrobił na oszczędzanie miejsca na dysku, chociaż tego nie chciałem. Tak. <laughs> Oj, dobra, wywaliłem się. Miałem dalej nie expić. Dobra, to tam do następnego, nie? No, na razie.